Tomek widzi imigrantów każdego dnia. W swoim miejscu pracy, w restauracjach, w swojej drużynie piłkarskiej lub w transporcie publicznym. Wiele osób spoza Unii Europejskiej mieszka i pracuje w Europie. Jednak aby odnieść sukces, imigranci muszą zintegrować się z goszczącym ich społeczeństwem. Powinni być w stanie korzystać z tych samych praw i obowiązków, co obywatele Unii Europejskiej, tacy jak Tomek. Integracja oznacza również zachęcanie imigrantów do aktywności w goszczącym ich społeczeństwie poprzez oferowanie dostępu do edukacji i szkoleń, czy wspieranie przedsiębiorczości i kreatywności. Przede wszystkim imigrantom należy pomóc opanować miejscowy język. Tylko wtedy będą oni mieli większe możliwości zatrudnienia. Będzie im również łatwiej budować relacje społeczne w domu i w pracy. Unia Europejska wspiera kraje członkowskie i rozwija szereg narzędzi sprzyjających lepszej integracji. Na przykład niektóre kraje stworzyły centra informacji o wszystkich aspektach życia w goszczącym imigrantów społeczeństwie. Inne zatrudniają tłumaczy w zakładach opieki medycznej. Dzieci imigrantów mogą uczestniczyć w zajęciach sportowych i kulturalnych. I oczywiście wszyscy są zachęcani do uczestnictwa w kursach językowych. Tomek widzi, że imigranci mogą być cennym nabytkiem i mają swój wkład w gospodarcze, socjalne i kulturalne życie społeczeństwa. Jednak jest to możliwe tylko wtedy, gdy istnieje obustronny szacunek i wzajemna chęć poznania.